Ok, zaczynamy. Najpierw na sam przód, na wewnętrzny kącik oka nałożę ten cień z Kobo 212. Nałożę go palcem. Na wewnętrzny kącik oraz na załamanie z wyłączeniem tego miejsca na powiece. Tego. Ok. Teraz wezmę sobie taki płaski pędzelek i nałożę sobie czarny. Będę używać czarnego z paletki Sleek Oh So Special. I nakładam go najpierw. Najpierw nakładam, nie blendując, zewnętrzny kącik oka i do załamania trochę tego. A następnie biorę sobie taki puchaty pędzelek, to jest ten z Oriflame i blenduję wszystko razem. Nie używając żadnego cienia, mam czysty pędzel. Ok. Teraz biorę sobie fiolet, który pewnie w kamerze będzie wyglądał na granat. I jest to taki fiolet z Kobo 210. I też biorę go na palec i będę go nakładać w tą centralną część powieki, którą zostawiliśmy pustą. I tak palcem nakładając jednocześnie rozcieram granicę między cieniami. Mogę sobie później pomóc jeszcze pędzelkiem. Jak zbierze mi się za dużo tego niebieskiego, to mogę go zawsze dołożyć. O.
I blendując te dwa ze sobą, brokat, właściwie nie brokat, no ten połysk z tego niebieskiego przechodzi na czarny i ten czarny nie jest już tak czarny, nie jest tak już tak intensywny, jak był na początku, a więc jeżeli chcielibyście mieć bardziej intensywny czarny, no to trzeba będzie go dołożyć, a mi się właśnie podoba taki efekt, jak on trochę blednie. Jest coś takiego jak na razie. Ok. Teraz bierzemy biały pędzelek. Bierzemy pędzelek, kolejny taki płaski i tym razem będziemy używać białego. Matowy biały. Ła. Matowy biały. Ja mam akurat Inglot 318. To zwykła matowa biała. Zwykła matowa biel. I tą biel nakładamy w zewnętrzny kącik. Trochę tutaj rozświetlając ten niebieski i do góry. Trochę tutaj mi się spało. O. I dając go też tak na górę. Dobra. I teraz przychodzi najfajniejsza część tego makijażu, czyli ten niebieski aż do brwi. Właściwie to nie jest niebieski, to jest taki morskawo-zielony, niebieski kolor The Double Sparkle 373. Tak, 473. I bierzemy go na pędzelek mały, jakiś tam kulkowy i nakładamy go tutaj, aż do brwi. I mieszamy, blendujemy z tamtym czarnym. I bierzemy znowu pędzelek czysty i ładnie ze sobą łączymy. Ja trochę sobie jeszcze przyciemnię zewnętrzny kącik znowu przy użyciu czarnego.
Ok. I bierzemy jeszcze raz ten biały. Rozświetlamy jeszcze bardziej. I możemy go też dać, albo nie. <laughs> Tutaj pod brewem co innego. <clears throat> Ale to później. Dobra. I teraz tak, na pacynkę nakładam tego samego inglota co przed chwileczką. I dajemy tutaj. Zaznaczę kącik na dole. A w zaznaczonym kąciku na pacynce również nakładam czarny. O. I teraz bierzemy sobie, no ja biorę taki, możecie sobie wziąć jakikolwiek wam pasuje. Ten pędzel z Rossmanna i nakładamy biały kolor znowu i rozcieramy do dołu oba cienie. Teraz na pędzelek biorę Bow z Oh So Special, czyli taki matowy, beżowy cień i nakładam go na łuk brwiowy i blenduję. Okay. Trochę jeszcze nałożę tego. Ups. Nałożę jeszcze trochę tego morskiego tutaj. Muszę go zintensyfikować.
Ok. Teraz dodam eyeliner, który jest zwykłym eyelinerem, więc nie ma sensu, żebyście to oglądali. Nałożę tusz do rzęs, mam filmiki na ten temat, jeżeli chcecie obejrzeć i zaraz wrócę. Tak wygląda efekt końcowy. Jest, mam nadzieję, chociaż w połowie są kolory oddane takie, jakie są w rzeczywistości, widzę na komputerze. Może to wyglądać trochę inaczej, ale w aparacie wygląda nie najgorzej. Jeszcze tak oba oczy. Oba oczy, oboje oczu. No już teraz trochę mi się inaczej powieki układają. Taki dzień. Dobra, także to wygląda, tak wygląda całość. Tak jak mówiłam, inaczej mi się powieki dzisiaj układają, coś ta jakaś taka bardziej oklepnięta jest, <laughs> nie zwracajcie na to uwagi. Na policzki nałożyłam ten sam róż, co ostatnio Glowing Peach z Oriflame. Na ustach mam błyszczyk z Golden Rose, nawet nie wiem, co to jest za numerek. Taki beżowy, zwykły błyszczyk. I to tyle. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Taki bardziej, myślę, że na imprezę makijaż. Zaraz będę go musiała stonować troszeczkę, żeby chodzić z nim w ciągu dnia. Przepraszam za syfiastość twarzy, ale tak jak mówiłam ostatnio, zrobiłam sobie oczyszczanie i teraz wszystko mi się goi. Także dzięki bardzo za uwagę. Do następnego razu. Pa!